Witam, dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Bartłomiejczyk i zapraszam na program Lupa Polityczna. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat programu osiemset plus. Zastanowimy się, czy powinien on zostać zlikwidowany, czy powinien on zostać kontynuowany, czy jego skuteczność jest na tyle wysoka, na kiedy, na ile byśmy sobie tego życzyli, a także zastanowimy się, jak program osiemset plus wygląda w kontekście zbrojeń, które Polska przeprowadza. Odpowiemy sobie również na pytanie, czy ten program w ogóle jest do utrzymania oraz czy rząd poniekąd już nie rozpoczął procesu uświadamiania społeczeństwa, że w najbliższej perspektywie ten projekt może zniknąć. Aby uświadomić sobie skalę programu osiemset plus, muszę przytoczyć kilka liczb. Po pierwsze, program ten kosztuje rocznie około sześćdziesięciu dwóch miliardów złotych. I tu mówimy tylko o jednym programie społecznym, tylko o osiemset plus. Musimy jeszcze dodać do tego inne programy, które razem tworzą pewną pulę w budżecie wynoszącą około stu miliardów złotych. W relacji do P K B ten program jest jednym z najbardziej obciążających pro-, programów w Europie. To znaczy, że relacja procentowa programu osiemset plus łącznie z innymi programami socjalnymi w stosunku do P K B, czyli produktu krajowego brutto, którym mierzona jest wartość gospodarki, jest jedną z wyższych w Europie. Oznacza to, że nasz budżet państwa na programy socjalne wydaje relatywnie dużo. I teraz obecny deficyt finansów publicznych wynosi dwieście osiemdziesiąt dziewięć miliardów i to jest jednoroczny dług. Pragnę to zaznaczyć, dwieście osiemdziesiąt dziewięć miliardów w jeden rok. Tyle wynosi deficyt budżetu państwa. I kolejna liczba, która będzie istotna w naszej dywagacji, to jest projekcja długu publicznego. Dług publiczny natomiast to jest suma każdorocznych deficytów, czyli jeżeli co roku pożyczamy od kogoś jakąś sumę pieniędzy, to żeby zobrazować to, to użyję takiego domowego porównania, to znaczy, że jeżeli rocznie zarabiamy, powiedzmy, yy, miesięcznie zarabiamy jakieś cztery tysiące, rocznie wychodzi czterdzieści osiem tysięcy, no to jeżeli co roku pożyczamy kolejne pięć tysięcy od kogoś, żeby sobie zbilansować budżet, no to dług publiczny to jest suma tych pięciu tysięcy złotych, które porzuca-, pożyczamy w każdym roku. Czyli ca-, na cały nasz dług, jaki posiadamy, to jest właśnie dług publiczny państwa. I teraz dług publiczny państwa kosztuje państwo każdego roku jakąś sumę pieniędzy.
I to jest, to się nazywa kosztem obsługi długu. Czyli to są odsetki od pożyczek, to są spłacane obligacje i ta pozycja budżetowa jest, uwaga, prawie taka sama jak, jak wydatki socjalne, czyli wynosi ona około stu miliardów złotych. Czyli już mamy dwie pozycje budżetowe, które kosztują prawie ponad dwieście miliardów, a budżet państwa polskiego musi to dźwigać. No i teraz, jeżeli dług rośnie, a deficyt finansów publicznych rośnie w zatrważającym tempie, to rosną koszty obsługi tego deficytu. Czyli rosną ilości odsetek, które musimy zapłacić, ilości obligacji, które musimy wykupić. Więc każdego roku następnego, do dwa tysiące trzydziestego roku co najmniej, w naszej pozycji budżetowej budżetu państwa koszt obsługi długu będzie rósł. Czyli jeżeli dzisiaj mamy sto miliardów, to za parę lat możemy spodziewać się nawet podwojenia tej kwoty. Obecnie dług publiczny, i to jest bardzo ważne, wynosi około czterdzieści osiem procent P K B. Czyli jesteśmy zadłużeni na połowę tego, co rocznie wytwarza nasza gospodarka. No, swoją drogą, kiedyś w swojej książce Ogólna teoria neopopulizmu opisałem taki paradoks, że dług mierzymy w stosunku do tego, do, co wytwarza gospodarka, nie w stosunku do tego, jaki mamy budżet domowy. No to jest tak, jakbyśmy zadłużenie Kowalskiego mierzyli w stosunku do tego, co on posiada we wszystkich nieruchomościach, we wszystko, co on wytwarza, a nie w stosunku do jego pensji. Z jednej strony to jest dobre, no bo pozwala na pewną miarę, ale z drugiej strony jest kompletnie odstrzelone od budżetu, bo gdyby ktoś nam kazał to spłacić, to, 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 by, byłaby, to, to byłaby masakra. W każdym razie obecna projekcja długu publicznego Polski mówi, że jeżeli teraz mamy czterdzieści osiem procent długu w stosunku do produktu krajowego brutto, czyli do tego, co wytwarza gospodarka, to w roku dwa tysiące trzydziestym nasze zadłużenie będzie wynosiło siedemdziesiąt sześć procent P K B. To znaczy, że ono się diametralnie zwiększy. Tylko w ostatnich dwóch latach czy trzech latach dług publiczny wzrósł no, o, o kilkaset miliardów. Natomiast jeżeli tempo zadłużenia, a wydatki zbrojeniowe powodują to, że tempo zadłużenia rośnie z roku na rok coraz mocniej. Jeżeli zbrojenia zajmują pięć procent P K B i zajmują, no, powiedzmy jedną trzecią czy jedną czwartą budżetu, no to siłą rzeczy dług publiczny będzie wzrastał w tempie ekstremalnym. I teraz dlaczego o tym mówię? Dlatego, że wzrost do poziomu sześćdziesiąt procent jest już limitowany konstytucyjnie. To znaczy, że nasza konstytucja mówi, że jeżeli przekroczymy sześćdziesięcioprocentowy próg zadłużenia w stosunku do P K B, to rząd jest obowiązany do wprowadzenia progów ostrożnościowych i do cięć w wydatkach publicznych.
Ten limit konstytucyjny został wpisany właśnie po to, ażeby rządy nie mogły zadłużać się nadmiernie na jakieś wydatki typu, powiedzmy, wyborcze, tak? Kiełbasy wyborcze bym to nazwał, no bo to nie jest coś nowego, to jest od zawsze, no i te kiełbasy wyborcze funkcjonują, więc konstytuc- ojcowie konstytucji wprowadzili taki próg sześćdziesiąt procent, no jak go przekroczysz, no to musisz robić cięcia, czyli zamrozić waloryzację rent i emerytur, zamrozić podwyżki w sferze budżetowej, zamrozić podwyżki płacy minimalnej, redukować wydatki socjalne. To są podstawowe rzeczy, które rząd jest obowiązany robić po przekroczeniu sześćdziesięciu procent P K B. My mamy w tej chwili projekcję, że w dwa tysiące trzydziestym roku ten dług będzie wynosił siedemdziesiąt sześć procent. Oznacza to, że w ostatnich dwóch latach, czyli dwadzieścia dziewięć trzydzieści, skok tego długu wyniesie szesnaście procent, ponieważ te sześćdziesiąt procent byśmy osiągnęli w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku i od tego momentu powinniśmy zacząć ciąć. Skoro taka jest projekcja w tym momencie, no to już dzisiaj rząd będzie musiał się zastanawiać, jak to obniżać, no bo skoro ma limit konstytucji, to ma dwa wyjścia. Albo oleje konstytucję i stwierdzi, że no konstytucja w tym przypadku nie może zostać zastosowana, a Trybunału Konstytucyjnego nie ma, więc nie ma nam kto kazać tego naprawiać, w związku z tym, no dobra, robimy dalej. Oczywiście zakładając, że rząd przetrwa. Natomiast drugie wyjście jest już od przyszłego roku, od, czy od roku dwa tysiące dwudziestego siódmego, radykalne cięcie wydatków publicznych. No i gdzie mamy ciąć? No, możemy ciąć w służbie zdrowia, możemy ciąć w oświacie, możemy ciąć w, w wypłatach budżetowych, czyli tak, na tak zwane etaty budżetowe, czyli urzędników, czy nauczycieli, czy, czy, czy policjantów, albo możemy ciąć w wydatkach socjalnych. Jest to tak naprawdę jedyna elastyczna pozycja, w której rząd może dokonać korekty. Wydatki socjalne w dobie wojny, czyli jeżeli mamy zbrojenia, jeżeli mamy zagrożenie wojną i państwo podejmuje ogromny wysiłek finansowy, żeby przygotować nas na tą wojnę, żeby uzbroić, żeby zakupić odpowiednią ilość broni, przygotować infrastrukturę, bo nie broni, sama broń to, to jest za mało, musi być jeszcze infrastruktura na to przygotowana, rozmieszczona odpowiednio, zabezpieczona. Mamy też cyberataki, na to też trzeba sprzęt zakupić, więc te wydatki M O N-u to nie jest tylko czołg i armata, to są także innego rodzaju sprzęty, o których nie mamy pojęcia dzisiaj, ponieważ one nie są jawne do końca, te zakupy. No i je, mamy takie wyjście, no albo wojna się skończy i nagle nasze wydatki do zbrojenia opadną, bo rząd stwierdzi, że dobra, zagrożenia na razie nie ma, to tutaj przytniemy, a jeżeli się nie skończy, no to, no to cóż, tniemy wydatki socjalne, no bo tylko to możemy.
Natomiast nie sądzę, żeby klasa polityczna uznała, że wraz z końcem wojny na Ukrainie mija zagrożenie ze strony Rosji, a więc nie sądzę, żeby te wydatki na zbrojenia nagle stały się niepotrzebne i nagle rząd uznał, że dobra, dobra, schodzimy z tych pięciu procent, wracamy do naszych trzech, no bo zasadniczo Putin już nie strzela. No nie, klasa polityczna zdaje sobie z tego świetnie sprawę, że po zakończeniu wojny na Ukrainie zacznie się jeszcze mocniejszy wyścig o to, żeby odstraszać Putina, żeby te, ten czas, który on będzie miał na zbrojenia, żebyśmy my go nie przespali. Bo to zagrożenie ze strony Rosji, ono będzie dalej aktywne, przynajmniej dopóki u władzy jest Władimir Putin, a jeżeli nawet zmieni się władza w Rosji, to nie ma gwarancji, że ona zmieni się na pokojową władzę. Może być nawet jeszcze gorzej, o czym już nieraz uprzedzały tak zwane elity rosyjskie na emigracji, które uciekły przed Władimirem Putinem. A więc mamy tutaj do czynienia do, z permanentnym zagrożeniem przez co najmniej pięć do dziesięciu lat. W związku z tym wydatki socjalne są wydatkami, które następują w tak zwanej dobie dobrobytu. Doba dobrobytu należy rozumieć to pod tym względem, że mamy czas pokoju, nie mamy zagrożeń, mamy ogólny wzrost gospodarczy, czyli dobrobyt, no i państwo dokonuje redystrybucji dochodu. Redystrybucja dochodu jest to taki mechanizm, w którym państwo dzieli się z obywatelami przychodami z budżetu. Mianowicie bierze budżet państwa i stwierdza, że niektóre przychody z podatku V A T czy C I T w erze dobrobytu możemy przekazać do społeczeństwa, tak żeby poprawić los byt społeczeństwa, czy też zadziałać w tak zwanej inżynierii społecznej, czyli pobudzić dzietność, pobudzić demografię, sprawić, że będzie więcej dzieci. Słowem, celować tymi pieniędzmi w osiągnięcie jakiegoś celu społecznego. I o ile jest dobrobyt, to nikt nie ma z tym najmniejszego problemu, nawet jeżeli się trochę zadłużymy, no to przecież te pieniądze i tak wrócą w podatkach, przynajmniej w pewnej części, a i tak wpłyną na przemysł czy handel poprzez pobudzenie popytu i konsumpcji wewnętrznej, a zatem docelowo powiększenia ilości miejsc pracy i obniżenia poziomu bezrobocia. Natomiast w sytuacji wojennej, kiedy państwo dobrobytu już nie funkcjonuje, bo sytuacja wojenna oznacza, że państwo ma już inne priorytety, inne cele i inne zagrożenia, które nie występowały w erze dobrobytu. W związku z tym klasa polityczna musi dokonywać bardzo niepopularnych wyborów i osobiście boleję nad tym, że w Polsce te wybory jeszcze nie zostały dokonane, ponieważ jesteśmy na prostej drodze do scenariusza greckiego, na prostej drodze do scenariusza, w którym będziemy mieli obligacje śmieciowe, a koszty obsługi długu będą tak duże, że nie będzie nas stać na inwestycje, I przyznam się szczerze, nie wiem, czy na cokolwiek będzie nas stać poza zbrojeniami, podsta- utrzymywaniem podstawowych funkcjonowania państwa. Natomiast jak nie będziemy dokonywać inwestycji, to nie będziemy posiadać wzrostu gospodarczego. Jeżeli nie będziemy posiadać wzrostu gospodarczego, to nasza gospodarka nie będzie generowała nowych miejsc pracy i nie będzie generowała wzrostu wynagrodzeń. Wpadniemy w swego rodzaju stagnację. W związku z tym wydatki na inwestycje są jednymi z kluczowych wydatków, które państwo musi za wszelką cenę utrzymać, bo jeżeli spowolnienie gospodarcze nastąpi, no to budżet państwa będzie notował coraz niższe wpływy w stosunku do P K B, a skoro będzie notował niższe wpływy, no to tym bardziej trudniej będzie mu utrzymać ciężar zbrojeń. I teraz, jeżeli już przeszliśmy do tego przez ten temat, w którym powiedzieliśmy sobie, że te wydatki socjalne są elastyczne dla rządzących, ale niepopularne. Osobiście uważam, że cięcie wydatków publicznych nie nastąpi przed wyborami. To znaczy, że rok dwa tysiące dwudziesty szósty, jeżeli obecna koalicja rządząca przetrwa, no to ona nie będzie, nie będzie na pewno próbowała ciąć nic w wydatkach socjalnych, chociaż już pewne przejawy tego są. Zauważmy, że premier Kosiniak-Kamysz jasno mówił o tym, że osiemset plus będziemy wypłacać tylko tym Ukraińcom, którzy pracują w Polsce, a więc ucięliśmy już jakąś grupę. Przypuszczalnie słusznie, no bo były przypadki, że ktoś siedział na Ukrainie, a brał u nas osiemset plus, więc te tak zwane cwaniactwo funkcjonowało. Świetnie, ucięliśmy to. Już mówił premier Kosiniak-Kamysz o tym, że być może te osiemset plus wypłacajmy tylko pracującym, tak? A inni z kolei na lewicy się oburzyli i mówili, no dlaczego tylko pracującym? No jeżeli jest samotna matka, która nie może podjąć pracy, ponieważ opiekuje się dziećmi, to co wtedy? No i ma tutaj świętą rację lewica, no więc nie tylko dla pracujących, a według progu dochodowego. To jest pierwszy, pierwszy krok, który powinien zrobić rząd. Mianowicie, jeżeli ktoś zarabia piętnaście tysięcy na rękę, ma dziecko i jeszcze od państwa dostaje osiemset plus, to to jest nieporozumienie. Natomiast ja rozumiem, że to pieniądze są na dzieci, a nie dla rodziców. Tylko tyle, że jeżeli ktoś jest w stanie finansowo udźwignąć ciężar wychowania tego dziecka, swojego dziecka, a inne osoby mają z tym problem, no to pomóżmy tym osobom, które mają z tym problem, pomóżmy tym osobom, które nie są w stanie zaspokoić wszystkich potrzeb dziecka związanych z rozwojem, ale i równymi szansami. Mam tutaj na myśli także dostęp do edukacji, podręczników, korepetycji. To wszystko pochłania środki finansowe. W związku z tym, owszem, utrzymajmy ten program w pewnej perspektywie, ale tylko dla tych osób, które rzeczywiście nie stać na zapewnienie dziecku równych szans i równego startu, czy wychowania na odpowiednim poziomie, który uznamy za, za, za taki akceptowalny.
I tutaj już pojawiłyby się pierwsze oszczędności. Natomiast jest pewien problem, mianowicie chodzi o obsługę tego programu. Jeżeli damy tutaj progi dochodowe, to ktoś będzie musiał je weryfikować, więc musimy wymyśleć system, który będzie to weryfikował. Osobiście sądzę, że wprowadzenie sztucznej inteligencji do, tak, do urzędów skarbowych i weryfikacja na podstawie zeznań podatkowych już rozwiązałaby mnóstwo problemów w tym zakresie, więc, więc ten argument możemy chyba powoli zacząć obalać, bo w tym momencie nie mamy kryterium dochodu, a program jest nieskuteczny. No bo co było celem programu? No celem programu było zachęcenie Polaków, abyśmy, aby posiadali więcej dzieci, aby ta demografia w Polsce się odwróciła. No w tym momencie jest ona tragiczna, szoruje po dnie, jest jeden z najgorszych w Europie. W związku z tym program nie spełnił swojej roli, a o tym, dlaczego demografia w Polsce wygląda jak wygląda i dlaczego program nie działa, o tym nagram osobny odcinek, ponieważ są już bardzo dobre analizy, czy mamy sam osobiście dobre przemyślenia. Dobre, no to już sami ocenicie, czy dobre. Moim zdaniem całkiem niezłe. Co do tego, dlaczego ten program nie funkcjonuje. Wracając teraz do wydatków budżetowych. Czy wiecie, jakie ryzyko zadłużenia grozi Polsce? Jaka to jest kwota? Bo mówimy teraz o procentach w stosunku do P K B, mówimy o procentach w stosunku do budżetu, ale nie powiedziałem w tym momencie jeszcze, ile wynosi dług i ile może wynosić. Mianowicie dług już dawno przekroczył jeden bilion złotych, a perspektywa zadłużenia na poziomie siedemdziesiąt sześć procent to jest perspektywa przekraczająca e, kilka bilionów złotych. I tutaj według jednych danych, które udało mi się odnaleźć w tej projekcji, to było nawet pięć bilionów. Oczywiście my, ja myślę osobiście, że to jest bardzo zawyżona kwota, bo ona uwzględnia duże tempo wzrostu gospodarczego, a nie, niekoniecznie ono się musi utrzymać. W związku z tym myślę, że taka kwota trzy i pół, cztery bilion, cztery biliony to jest, to jest to, o czym możemy rozmawiać realnie. Jest jeszcze jeden aspekt długu. Mianowicie było dwóch ekonomistów, którzy dokonali badań. Ja w tym momencie nie mogłem doszukać się nazwisk tych ekonomistów, w każdym bądź razie dobrze je pamiętam, dobrze pamiętam wyniki ich badań. Mianowicie oni, zbadali oni rozwinięte gospodarki czy rozwijające się gospodarki na świecie i odkryli taką zależność, że jeżeli dług publiczny przekracza określony poziom, i tutaj oni go ustalili na około dziewięćdziesiąt pięć procent P K B, dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesiąt pięć procent P K B, wówczas gospodarka automatycznie zwalnia i przestaje się szybko rozwijać, ponieważ koszty obsługi długu właśnie skutecznie hamują obniżanie podatków, które są stymulujące rozwojowo, hamują inwestycje, ponieważ nie ma na nie środków i Odbierają rządowi możliwość elastyczności celem uzyskania dodatkowych dochodów budżetowych, czyli no bo jeżeli chcemy obniżyć podatki, to musimy się liczyć, że w jednym roku będziemy mieli niższe przychody po to, żeby one w kolejnych latach były wyższe. Natomiast jeżeli mamy duży koszt obsługi długu i nie chcemy się zadłużać mocniej, no to, no to niestety, ale nie możemy obniżyć podatków, bo musimy obsługiwać dług. Jeżeli dzisiaj jest to sto miliardów i to jest czterdzieści osiem procent P K B, no to przy siedemdziesięciu sześciu procentach około dwieście miliardów, no to stracimy już kompletnie możliwość jakiejkolwiek deregulacji podatkowej, obniżenia podatków, czy nawet będziemy zmuszeni je radykalnie podnosić, a już są takie pomysły typu podatki katastralne, typu podatki od wartości nieruchomości, a nie od gruntu, bo teraz płacimy jakieś grosze podatku nieruchomościowego, natomiast generalnie na świecie są takie systemy, w których podatek płaci się od wartości rocznie, od wartości mieszkania. Jest to na przykład trzy procent wartości waszego mieszkania, więc jeżeli macie mieszkanie za pół miliona, no to policzcie sobie, ile to jest trzy procent i tyle byście płacili każdego roku. To jest jeden z pomysłów, który Polsce zaleca Bank Światowy. Więc nie jest to abstrakcja, tylko to jest coś, co już funkcjonuje w politycznej debacie publicznej. Uważam osobiście, że powinniśmy zacząć się szykować z myślą na to, że politycy będą nas oswajać z możliwością likwidacji osiemset plus. Myślę, że to nie będzie dwa tysiące dwudziesty szósty, ponieważ to jest jeszcze przed wyborami. dwa tysiące dwudziesty siódmy po wyborach, bez względu na to, kto wygra, stanie przed ogromnym problemem wizerunkowym, jakim będą cięcia w tym programie. Wszyscy o tym wiedzą, dlatego osobiście uważam, że PiSowi wcale do władzy się nie pali. Osobiście uważam, że PiS celowo jedzie po Konfederacji. Myślę, że jeżeli nie ma tam jakiegoś dealu na, na zasadzie takiego dobra, naparzamy się, ale po wyborach siadamy i rozmawiamy jak ludzie, czyli naparzamy się sztucznie po to, żeby sobie napędzać elektorat, no to Kaczyński jasno wykombinował, że musi wepchnąć Mentzena w objęcia Tuska, niech oni sobie rok porządzą razem, no bo i tak się rozpadną, bo ci nie będą w stanie się dogadać, a będą musieli przeprowadzić niepopularne reformy, no i wtedy ja wchodzę cały na biało. Jeżeli taki byłby plan Kaczyńskiego, no to chapeau bas, bo naprawdę jest to majstersztyk i okazałby niebywałą cierpliwość polityczną. Bardzo dziękuję za dzisiejsze wysłuchanie, dziękuję za waszą obecność. Słyszymy się w następnym odcinku. Do usłyszenia. Pozdrawiam, Arkadiusz Bartłomiejczyk.